A witam wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Andrzej Makarenko, prowadzę swój kanał na YouTube. Mówię jak czuję, jednocześnie jestem prezesem firmy Opportunity. A w dniu dzisiejszym w takiej serii drapieżnej firmy w budownictwie chciałem Wam krótko opowiedzieć o firmie Budrem Rybak, z której mieliśmy niestety nieprzyjemność współpracować w Wejherowo, gdzie budowaliśmy taki nieduży, kilkapiętrowy budyneczek. No, jakby na początku wydawało się nawet, że zapowiadała się ta współpraca niezła. Rozmawialiśmy, albo ja rozmawiałem z panem Romanem, prezesem tej firmy, który był takim miłym, starszym panem. Wydawało się, co może pójść nie tak. No niestety organizacja na budowie była, powiedzieć, że słaba, albo nazwać to organizację, to nawet byłoby duży komplement. To raczej była dezorganizacja, może organizowana dezorganizacja. Także wszystkiego brakowało. Żuraw to pracował, to nie pracował, to jeden operator, to drugi. Geodeta przychodził na plac budowy jak na święta i zawsze dawał inne wymiary. Kwestia ustalenia jakichś, na przykład, nie wiem, dziś ustalamy coś, na coś się zgadzamy, piszemy notatki, jutro już nieważne, wracamy do tych samych tematów. Podpisanie protokołu to po prostu była jakaś katastrofa, trzeba było tyle dyskutować, żeby miesięczny protokół podpisać. Kierownik liczył zbrojenie z jakichś wuzetek, nie wiadomo z czego, chociaż był projekt, było zestawienie stali. No, wszystko było takie naprawdę trudne, plus do tego oczywiście dochodził jakiś szantaż, jakieś tam zapłacimy, nie zapłacimy, to nie płacą, to jakby niezgodnie z umową, a i tam było wszystkiego, tak powiem, dużo takich nieprzyjemnych rzeczy, no ale generalnie jakoś udało się nam to skończyć. W końcu tam Budrem Rybak, trzeba im przyznać, zapłacili, zatrzymali kaucję, jeszcze jakieś tam pieniądze, no ale generalnie bardzo, bardzo trudny partner do biznesu. Także decydujcie sami oczywiście. Wiem, że biznes jest trudny, czasami człowiek ma ludzi i trzeba ich gdzieś dać, żeby na siebie zarabiali i coś tam dla firmy, no a jednak trzeba tak bardzo ostrożnie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do widzenia.